Cześć dziewczyny!
Hej! Cześć.
Witamy Was na kanale Lou.
W końcu.
Dzisiaj wyczekany odcinek przez nas, słuchajcie, bo jesteśmy w końcu razem.
<laughs> Tak. Tak.
Yy, ale przedstawię. Liza.
I Ola.
Super. Dzisiaj pokażemy Wam coś, na co ja czekałam bardzo długo, bo no, nie ukrywam, bardzo lubię dresy i lubię w nich chodzić. I pokażemy Wam trochę stylizacji właśnie z dresami Lou.
Tak, no bo która z nas, umówmy się, która z nas nie kocha dresów, my chcemy Wam pokazać różne stylizacje, jak możecie je skompletować i też pokażemy Wam porady różne, podpowiemy Wam, jak możecie też swoje dresy, które już macie, ubierać na różne sposoby. My dzisiaj mamy na sobie mm, dres Tess. Nie czuję, że rymuję. <laughs> To jest oczywiście nasz dres Lou o nazwie Tess przez dwa S. Ja mam na sobie rozmiar S, a Ola ma na sobie rozmiar X S i tym samym chcemy Wam polecić właśnie, że akurat ten dres radzimy Wam wybierać troszeczkę rozmiar mniejszy, bo właśnie chodzi w tym o to, żeby bluza była oversize'owa, natomiast nogawki spodnie mają być węższe.
Dokładnie, jak widzę, mamy też w ogóle go trochę inaczej założony, bo Ty masz wyprostowany, a ja mam na jedno ramię.
Tak. Tak, ja tak wolę. Wolę y, właśnie ten dekolt serek, natomiast jeżeli macie szczupłe ramiona, tak jak Ola, y, to jak najbardziej możecie sobie przesuwać na prawo bądź y, lewo. Ja jednak wolę tak, więc fajnie, my mamy różne figury, pokażemy Wam w różnych odsłonach te dresy.
Okej, no to pierwsza stylizacja?
Zaczynamy? Stylizacja numer jeden. Niech Was nie zwiedzie to, że jest kompletnie inna niż to, co miała przed chwilą Ola na sobie, bo to są dokładnie spodnie od tego dresu Tess. I chciałyśmy tutaj właśnie pomieszać style i też to jest taki pierwszy tip, pierwsza porada, czyli nie bójmy się łączyć stylów. Mamy styl sportowy, luźny, czyli dres, fajne skarpetki i do tego połączyliśmy elegancką marynarkę, fajny, fajną torebkę, też taką troszeczkę bardziej elegancką. Ola ma na sobie biały crop top. Możecie, jeżeli nie czujecie się na tyle ok, żeby odkrywać gdzieś tam brzuszek, to możecie zwykły biały t-shirt założyć pod to i moim zdaniem no, Ola wygląda bosko, kocham takie stylizacje i, i Ola, powiedz proszę Cię, jak Ty się czujesz w tym?
Dzięki. To jest w ogóle mój must have. Ja bardzo lubię tak chodzić.
Tak.
Um, uwielbiam łączyć style i trochę eksperymentować z modą, nie ukrywam. Um, no i to jest moim zdaniem świetne połączenie na przykład do pracy, bo jest mi wygodnie, czuję się komfortowo, ale wyglądam tak już trochę z klasą.
Tak. Mhm.
A na dodatek jak wychodzi słońce, pamiętajcie, że świetnym dodatkiem do dresików są również okulary.
Tak. Tak. Tak, zgadza się.
Możecie założyć i możecie śmigać do pracy. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. I co jest ważne też, Bardzo fajnie do chyba sportowych rzeczy sprawdzają się oversize'owe marynarki.
Tak.
Niedopasowane. Oczywiście, jeżeli znajdziecie krótką, dopasowaną, może nie wiem, tak?
Jak najbardziej. E, aczkolwiek ja bym postawiła tutaj, bo tu my oczywiście pewnie zauważyłyście, ale my chciałyśmy tu z Olą e, przy tej stylizacji e, spakować wszystkie bardzo modowe elementy, bardzo w trendach, czyli podwyższone sneakers na podwyższonej e, platformie, białe e, skarpetki zaciągnięte na spodnie, oversize'owa e, marynarka i taka cute mini torebka, która teraz jest bardzo na czasie, więc taki look stworzyłyśmy, e, no my go bardzo lubimy, bardzo nam się podoba, mam nadzieję, że Wam też dawajcie znać, czy Wam też się podoba. Moje drogie, stylizacja numer dwa, coś bardziej w cieplejszych kolorach, beżach, brązach, no bo nie każda z Was e, musi być fanką czerni. My wybrałyśmy do tego oczywiście złote dodatki, bardzo proste, e, bardzo fajny taki brązowy plecak. Ola sobie założyła tak na skos. Też bawcie się, nie musi być wszystko e, noszone tak, jak powinno być. E, beżowe, właściwie takie beżowo-brązowe, kamelowe botki, też jak najbardziej możecie e, dodawać różne odcienie beżu, to nie musi być dokładnie ten sam kolor, e, który prezentuje dres. Dodatkowo jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o dres Isla, bo tak się nazywa ten dres, chciałyśmy pokazać bardziej prosty krój, jeżeli nie chcecie szaleć, tak jak akurat tutaj w przypadku Tess są przetarcia, różne kroje góry, różne dołu. Tu jest bardzo prosty dres, do którego możecie założyć naprawdę wiele. Olu, jak się czujesz w tej stylizacji?
Ja bardzo lubię ciepłe kolory akurat i świetnie się w tym czuję. Uważam, że idealne w ogóle jest to połączenie na wiosnę albo lato, no bo już jest takie bardziej słoneczne, ma bardziej taki miły, przyjemny vibe.
Tak, tak. Mhm.
No i chciałybyśmy Wam powiedzieć kolejny tip. Jak dobierać fasony albo jak dobierać w ogóle właściwości dresów. Ważne jest, żebyście pamiętały o tym, że bawełniane dresy są jak najbardziej ok.
Oczywiście wszędzie wybierajcie bawełnę, bawełna jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o dres.
Tak, ale ważne jest, żeby miały trochę domieszkę elastanu lub poliestru.
Zgadza się. Poliester mm, jest dobry, jeżeli chodzi o dresy. Dobrze się wtedy układa, jest bardziej rozciągliwy, jeszcze w połączeniu z elastanem to już w ogóle jest ekstra. Mało tego, domieszka poliestru w dresach powoduje to, że po prostu będzie się lepiej on układał na ciele, nie będzie się wybrzuszał tam, gdzie byśmy tego nie chciały i będzie po prostu wyglądał ekstra i bardzo dobrze się układał.
Dokładnie, więc zakładam okulary i wychodzę na miasto.
Tak, i lecimy.
Moje drogie, stylizacja numer trzy, dres LINZI w kolorze ecru, jest jeszcze w kolorze czarnym. Dziewczyny, LINZI to jest doskonały przykład, że dres to nie muszą być koniecznie spodnie i prosta bluza, to, mogą, to może być też spódniczka, a co za tym idzie bardzo wizytowy look. E, założyłyśmy do tego płaszcz, botki i ja uważam, że Ola wygląda w tej stylizacji jak Jennifer Lopez. Mi się bardzo, bardzo podoba. Proszę Ola, powiedz, co Ty myślisz, jak Ty się w tym czujesz.
No, nie spodziewałam się tego, powiem szczerze.
Ja, <laughs> ja też, dziewczyny.
Ale czuję się wyśmienicie. Sama nie wpadłabym na taki pomysł, także bardzo Ci dziękuję, że w ogóle wymyśliłaś coś takiego.
Nie ma sprawy, dziewczyny.
Bardzo mi się podoba ten dres i nie przypuszczałam, że kiedyś będzie mi się tak podobał, że będę chciała go kupić.
<laughs>
<laughs> Także czuję się w nim bardzo dobrze i podobają mi się te wszystkie dodatki i nigdy nie przypuszczałabym, że dres może być tak skomponowany z tymi wszystkimi dodatkami, że będę mogła iść śmiało nawet wieczorem na kolację z chłopakiem w takim dresie.
Mhm.
Także mi się bardzo podoba.
Dokładnie. I jaki tip ja bym tutaj jeszcze dodała? Zobaczcie dziewczyny, jeżeli macie dres, ale raczej ze spódnicą, e, chyba że macie takie spodnie, które, które nie wyglądają na dresowe, są raczej przylegające, ale tu raczej bym akurat do dresu LINZI e, proponowała botki i elegancki płaszcz, dodatkowo jakieś e, okulary z złotymi wstawkami i zobaczcie wy, no tutaj jeszcze Ola za-, e, założyła swój ulubiony złoty zegarek i zobaczcie, wyglądacie jak milion dolarów, bardzo taki bogaty look. E, mi się, mi się osobiście bardzo, bardzo e, podoba. I tak prezentuje się stylizacja numer trzy.
Dokładnie. Pamiętajcie o tym, że dodatkami możecie zdziałać cuda i naprawdę im prostsze dodatki, ale jakby im więcej ich dodacie lub ładniej je skomponujecie, tym ten look może być bardziej stylowy i bardziej taki wasz.
Tak, zgadzam się. Myślę, że tym miłym akcentem e, przechodzimy do stylizacji numer cztery.
Dokładnie.
Stylizacja numer cztery z naszym e, dresem MILEY o przepięknym kolorze, takim nietuzinkowym, nietypowym. E, on ma troszeczkę domieszkę fioletu, niebieskiego, także tu są łączone kolory e, taką metodą tie-dye, czyli tutaj jest taki troszeczkę e, e, kolor, taki ma wrażenie, e, jakby był sprany, natomiast taki jest zamierzany efekt.
Dokładnie.
E, to ma wyglądać na taki styl uliczny, e, streetwearowy, czyli najlepiej do tego dodać moim e, zdaniem jakąś fajną jeansową kurtkę. Każda z Was na pewno ma taką kurtkę w domu, e, klasyczne białe tenisówki. No i my z Olą kochamy w tym sezonie białe skarpetki wysokie, więc tak się ubierzcie, do tego fajna kita, złote klasyczne e, kolczyki i ja bym osobiście tak wybrała, e, tak bym dobrała te dodatki. Olu, mów proszę Cię, jak Ty się czujesz, czy, czy ta stylizacja jest dla Ciebie?
To jest mój ulubiony dres, jeżeli chodzi o tą kolekcję.
O,
Bo ma naprawdę przepiękny kolor i jest on na pewno wyjątkowy, nietuzinkowy, także jeżeli szukacie czegoś ekstra, no to jak najbardziej do sklepu i po dres Miley. Jeżeli chodzi o tą stylizację, to oczywiście ubrałabym ją na jakiegoś grilla, na spotkanie wieczorem ze znajomymi, gdzieś tam na spacer nad jezioro czy do lasu.
Tak. Na wyjście jakieś do kina na przykład.
No a wyjście do kina oczywiście jak najbardziej. Bo no, poza tym czuję się też bardzo komfortowo, ma on taki super letni vibe, nie wiem, czuję się, jakbym już było lato.
Tak. Wiosenny, tak, oczywiście jak najbardziej. I to też jest pierwszy dres w tym filmie z kapturem. Także jeżeli wolicie kaptur, to Miley jak najbardziej ta stylizacja jest dla Was. I już niestety ostatnia stylizacja w naszym zestawieniu, dres Kumiko, e, bardzo elegancki. No nie ukrywam, że mój ulubiony dres, ja też prywatnie go posiadam w swojej kolekcji. E, dres Kumiko, mimo że niektórym z Was może się wydawać, że jest dość krótki, nie martwcie się, pod spodem e, są spodenki, tylko delikatnie pokażemy, e, także nic e, tutaj, nie bójcie się, że będziecie się czuły, że jest za krótki, absolutnie nie. Ja oczywiście dres Kumiko e, uwielbiam łączyć, nawet e, sama też tak robię, e, z białą koszulą spod spodu, e, do tego fajny, ciężki but, bo oczywiście też jest bardzo modny plecak, to jest taki troszeczkę szkolny look, szkolna stylizacja, natomiast mi się bardzo podoba, koszula zawsze biała, e, pod spodem dodaje elegancji, e, mi się, mi się bardzo ta stylizacja podoba. Olu, opowiadaj, jak Ty się czujesz.
Ja się czuję wyśmienicie i oczywiście jest to trochę szkolny look, ale jak najbardziej do biura czy do pracy również się nadaje. Mogą być ciężkie buty, tak jak ja mam teraz, ale mogłyby też być białe trampki, biała pikowana kurtka i nawet teraz w te trochę chłodniejsze dni możemy również wyjść, założyć okulary, jak świeci słoneczko i mamy gotowy look.
Tak, jak najbardziej.
Co najciekawsze, do tego kompletu sprawdzą się zarówno złote i srebrne dodatki, tak jak w przypadku poprzedniego Miley. I co też ciekawe, mamy go również w kolorze białym dla fanek po prostu takiego trochę jaśniejszych kolorów.
Jaśniejszych kolorów, zgadza się. Mhm. Tak, dokładnie tak. Co więcej, ja osobiście bardzo lubię tutaj tę gumę, która jest zarówno w dolnej, jak i górnej części. Ona bardzo fajnie podkreśla talię, tak jak tutaj widać u Oli. I myślę, że tym miłym akcentem się będziemy już musieli rozstać. Tak jak mówię, i to jest, to była moja ulubiona stylizacja biało-czarny. My teraz skompletowałyśmy z takiego bardzo dresu, można powiedzieć, nietypowego, bardziej taki wizytowy look, elegancki przez dodanie e, koszuli. I to była piąta stylizacja, dres Kumiko w kolorze e, czarnym, niestety ostatnia. <laughs> Także tym miłym akcentem Się z Wami pożegnamy, było, było nam bardzo miło. Proszę Was bardzo, piszcie w komentarzu, która stylizacja Wam się najbardziej podobała.
Dokładnie, piszcie w komentarzu, która stylizacja Wam się najbardziej podobała i oczywiście dajcie znać, jeżeli podobał Wam się film z naszą dwójką i jeżeli chciałybyście zobaczyć jakieś inne stylizacje, dajcie koniecznie znać, subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, pamiętajcie, dla Was to mały gest, a dla nas dużo znaczy.
Tak. Tak, łapki w górę. Tak.
Trzymajcie się.
Buziaki, pa.
Pa!